Ja wiem, że skopiowałam od Wiktora, ale zobaczmy sobie, bo jestem też ciekawa, co na to imię moje. Znaczy no tego youtubera, Axolocika. O, no nie, no Frigo Camelo. No, trochę słabo. No ale trudno. See you next time. A, i zasubskrybujcie kanał Axolocik, ponieważ no niestety miał się pojawić ten drugi odcinek i będzie półtorej odcinka sezon drugiego Konflikt Pluszaków. No i też druga część drugiego odcinka sezon drugiego Konflikt Pluszaków. To zasubskrybujcie go. Opłacalne. Bo będzie więcej takich filmików. To nara.